Witajcie w nowym filmiku. Dzisiaj witam Was z niezbyt fajnymi włosami. Co to jest? W ostatnim odcinku mówiłam, że... Znaczy odcinku, w sumie to jest filmik, ale nie odcinek, ale okej. Mówiłam, że boli mnie głowa. To teraz ostatnio byłam chora. I nadal w sumie jeszcze nie jestem zdrowa, ale no mogę już mówić, mogę oddychać, wszystko mogę mówić i wyglądać nawet okej. Więc nadal jestem trochę chora, czego nie widać, ale ja to wiem, tutaj mam, tutaj wiem, że mam powiększone jeszcze migdałki, to od razu mówię, że... No. I dzisiaj w dzisiejszym filmiku, tak jak mówiłam w ostatnim, o paznokciach, że będę dzisiaj starała się dopasować mój kolor włosów do tego koloru. <laughs> Widzicie tą różnicę? No, bo trochę nie pasowały od początku już, ale no trudno się mówi. Tak to jest, jak się jest, prawda, giemzą i się jest nieprofesjonalistą i się jest takim super, że się nie wie, że jak się pofarbuje blond włosy, to będą bardziej niebieskie, niż jak się pofarbuje takie zielone coś. No dobra, tu jeszcze jest trochę taki brązowy jakiś, nie wiem, czy to jest, z czerwonym chyba się jeszcze zmieszał, został, czy coś takiego, więc zakładam, że to będziemy jeszcze bliczować, żeby było bardziej jasne i potem się to tak pokoloruje na niebieski kolor. Kupiłam, jak zawsze kupowałam Wild Blue farbę z tej samej firmy. To teraz kupiłam Wild Cobalt, więc to jest po prostu ciut ciemniejszy, ciut bardziej niebieski, tamten był ciut bardziej morski taki, a ten jest taki ciut bardziej błękitny, jak kurde niebo. Plan jest taki, że będę sobie farbować odrosty, bo są naprawdę duże. Farbuję sobie tą część włosów, ogólnie końcówki jak będą jakieś takie ciemne, nie będą mi się zbyt podobać, to na przykład mogę zostawić, ale tych nie mogę zostawić. To tak, to zrobię. I potem jak już będą pobliczowane, rozjaśnione, <laughs> to do Was wrócę i będę Wam pokazywać, jak farbuję sobie te włosy. Co? Jak farbuję sobie na ten kolor. I oczywiście pokażę Wam końcowy rezultat, czy mi się udało, czy nie. Jeszcze dzisiaj będę szła na miasto z Patrycją. Jeszcze dzisiaj będę szła na miasto z Patrycją, więc jeszcze mogę nagrać w sumie, jak w nich wychodzę na dwór. Ja do Was wrócę, jak będę miała już gotowe włosy. Takie w sensie gotowe, że żółte. No. Mam na sobie swój uroczy outfit do farbowania włosów. A tutaj rzeczy. Więc zaczynamy. Czemu takie rzeczy się zdarzają? No przecież... No... Tak się prezentują moje włosy. Są takie właśnie zielonkawe, jak trochę zeschnięta trawa po słońcu. W niektórych miejscach jest takie właśnie takie główienko. Nie wiem, co to jest, dlaczego to się stało. Pewnie, że gdzieś nie położyłam dobrze. Starałam się wszędzie to położyć tam ten rozjaśnicz. Starałam się wszędzie go położyć, ale się nie dało. Dodam, że taka jest teraz różnica koloru. To ja teraz się zabiorę za farbowanie włosów i lepiej, żeby to wyszło, bo jak nie, Wyglądam, jakbym była łysa. Przysięgam, że nie jestem. Poczekam sobie, aż się farba się pofarbują włosy i ledwo mi starczyło znowu, więc zobaczymy. Ja już skończyłam. Tak wyglądają moje włosy. I są cudowne. I mi się udało. Udało mi się. Patrzcie. Coś tu nie ma różnicy prawie. Kolor niby pasuje. Ale i tak mi się wydaje, że moje włosy są za grube na te doczepki. To jest tylko 130 gramów. Potrzebowałabym tak ze 180 albo 220. Ale trudno. Mam takie, będę takich używać, będę je nosić. No więc tak wygląda to razem. Ew. Hi. Oczywiście tutaj z tyłu jakieś malutkie kawałki stoją, ale oczywiście kogo to obchodzi. Nie mnie. Jejciu, ale ze mnie fajny vloger na YouTube. Wow, ale ze mnie youtuber vloger, wow. Wow. Idziesz tak z kamerą i każdy się nie patrzy, wow, ale fajnie. Idę do Patrycji na przystanek, bo wysiadła na złym i muszę ją uratować. Więc idę ją uratować. Dodam jeszcze, że nie umiem kręcić tych włosów. Po prostu nie umiem kręcić długich włosów. Nie rozumiem tego, nie umiem. Nie wiem, nie umiem. Kręcić tych razem z tymi, nie umiem. Yeah, and a bubble tea.
Oh, that's not w ogóle mama mi kupiła wczoraj.
Say hi.
Why?
Say hi.
Hi.
Hi. <laughs> Hi.
And bar.